Witam wszystkich. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam pokazać ciekawą bitwę ze wskazówkami, na co zwrócić uwagę w czasie bitew, jakie myki można robić, żeby zwiększyć swoją szansę na przetrwanie, no i oczywiście szansę na wygraną. Bitwa z wielu względów ciekawa, takie bitwy lubię i no cóż, zapraszam do oglądania. Ja grałem tutaj 6-3, na początek wyjechałem sobie panterką. O, pierwsze jakieś tam potyczki <laughs> na wyjeździe. No i jedziemy panterką, tak? Pierwszy oczywiście punkt do wykonania to jadę na B, przejąć B. Coś działać na B, zobaczymy, co się dzieje, zobaczymy, jak drużyna gra. Oczywiście w czasie bitwy monitorujemy co chwilę minimapę. To jest podstawa na arkadówkach, żeby wiedzieć, co się na mapie dzieje, korzystać z tego, co system daje, obserwować sytuację, no i obierać odpowiednią taktykę, tak? Dobra, jedziemy tutaj na B. Na razie nic nie widać na mapie, żadnego czołgu wroga. O proszę, już drużyna przeciwna punkt A przejmuje, ale ja nic, jadę sobie na B. Nasz też już jakiś dotarł na B. Jadę sobie przejmować to B. No drużyna dosyć, tak? Koncentracja na B i koncentracja na C. Natomiast A zostało odpuszczone. No dobra, punkt przejęty, jedziemy dalej, tak? Nie stoimy tutaj, jedziemy do przodu, łapać fragi. Zobaczymy, co się będzie działo. O, panterka dwójka jest. To fajnie. A uciekła, ale to nic. Czekamy tak. Czekamy przed B. Nasi są na B, można się ustawić wcześniej. Z nadzieją, że ktoś pomoże. Już jeden tu podjeżdża, tygrysek P. Patrzymy na mapę, co się dzieje. O, wyjechała pod lufę panterka. I już jej nie ma. O, coś zaczyna nas objeżdżać. Artę zarzucili. Tu jedziemy, jakiś czołg średni jest. Spróbujemy coś tu zdziałać. Su-100 gdzieś dalej, pół kilometra. O, jest T-44.
No dobra, ładny strzał. Już dwóch załogantów nie mam. No ale spokojnie, plan jest taki, żeby zniszczyć tego T-44. No i pilnować tego B. No znowu dostałem. No liczę na to, że tutaj ten człowiek stąd mi pomoże. Z tego miejsca, ta panterka, niby coś tu gościu robi. Średnio mu to idzie, bo jak na razie to się chowa za mnie. No ale może coś zrobi. Ja się tu naprawiam, czekam. Chcę się zadymić, bo moja sytuacja nie jest za ciekawa. Dobra, gościu pojechał, chcę go zdjąć, tego teciaka. O, nawet dostał ten teciak, ale chyba go nie skończył. O, jedziemy na niego. O, minął. Dobra mijanka. Coś próbujemy tu zadziałać, gdzie ten teciak jest. Oj, dobra. O, ładnie w tym dymie się odnalazł, wykosił mnie. O, i jaka sytuacja? Na B już jedzie jakiś niszczyciel, czołg ciężki i ten średniak teciak. O, trudno. Bierzemy kolejny czołg. Pierwsza strata czołgu. Sytuacja na mapie, mamy 2 punkty. Oni mają 1 punkt, no ale się zbliżają do B. Zaraz wychodzi na to, że chyba jednak to B stracimy. Dobra, Tygrys P w akcji, jedziemy. Jaki plan działania? No plan działania jest taki, żeby odbić to B, żeby nie stracić B. C się tam trzyma, jest zagrożenie na B, więc jedziemy na B. Coś z przodu jest, tak o sobie strzeliłem. Jakiś rykoszet, o, uszkodził mi chyba lufę. Tak, lufę mi uszkodził. Jadę sobie lufę naprawić. No i dobra, jak to w bitwie jest, mieliśmy B, tracimy B, no ale się nie poddajemy, gramy dalej. Dobra, naprawiony czołg, jedziemy. Patrzę na mapę, co się dzieje. Postanawiam ich tą drogą objechać, te dwa czołgi tutaj, no i jak się uda, to zniszczyć ten czołg tutaj. I muszę mieć z tyłu głowy to, że coś na górce próbuje kampić i niszczyć czołgi, które się kręcą przy B. Czyli tutaj jest zagrożenie. Jedziemy.
Przodem T25 pojechał. Jeszcze tam mamy Centuriona, czyli dwóch graczy do pomocy. Jak pomogą, bo to różnie z tym bywa. Dobra, robię mijankę. O, T34. Dostał pancerz nieprzebity. Jedziemy dalej. Dostał znowu, ale nic się nie stało mu. No i ładnie. Zszedł na strzała. I tutaj jaka akcja jest? Zatrzymujemy się na chwileczkę. Tutaj są dwa czołgi, tak? T95 i tu jest też czołg T26E1, jeden amerykański. I mój plan był taki: zajechać te czołgi od tyłu i je zniszczyć. Tu widzę, że jest jakiś Su-100P. On co prawda jest daleko, ale nie wiem, czy tam jakiegoś czołgu nie ma, więc jadę i się zadymiam. Zadymiam się od tej strony, żeby wróg mnie nie widział i próbuję te dwa czołgi tutaj zniszczyć. Zajechać ich od tyłu, tak? Zaskoczyć. Wykorzystać element zaskoczenia. O, tu już widzimy, jakiś czołg jest. Już się pojawił na mapie, tak? Czyli on może mnie łatwiutko, jak pojedzie, zdjąć od tyłu, więc bronimy się dymiąc. Ile się da, dymimy. O, dobra. Dobra, i tutaj T26E1 zszedł i mamy teraz T95. Jak na razie plan się układa. Dostał w silnik, nie pojedzie. Spróbuję mu teraz zrobić punktowanie w garnki. O, jeden garnek, ale to już nie są te czasy, kiedy odłamki szły w środek maszyny. Obraca się. No, są bardzo zwinne te T95. One chyba działają na zasadzie gąsienic współbieżnych. Jedna kręci w jedną stronę, druga w drugą i się bardzo szybko potrafią obracać. Tak, jedna je kręci w tą stronę, druga w tą. Objeżdżamy, dostał podpalony. No, próbuję go znowu w garnek wypunktować. Tam już tygrysek się jakiś czai, pojechał sobie. Dobra, musimy skończyć. Skończyliśmy tego T95, jedziemy punkt przejmować. Dobra, tutaj jakiś isem drugim punkt przejmuje, dobrze.
Wróg naprowadza na nas artylerię.
Już jadę punkt przejąć. Czyli odzyskujemy tutaj punkt B. Jak widać, nasza drużyna głównie kręci się przy punkcie B i C. No, A odpuściliśmy, no i dobrze. Dwa punkty są najważniejsze, żeby utrzymywać. No dobrze jest mieć trzy, ale dwa punkty to jest podstawa, żeby wygrać bitwę. Dobra, tutaj w Tygrysie lufa uszkodzona. No oczywiście mój sposób gry, raszowanie do przodu.
Z tym smaczkiem ryzyka, może się uda, może się nie uda, ale jedziemy na niego. Lufę miał uszkodzoną, trochę czasu mu zajmie, mimo tego, że to jest SLA premka. Nie, zwykłe. Zwykłe. Dostał znowu. Tygrysek Henschel. No bo premka SLA szybciej się naprawia. To też trzeba brać pod uwagę, że te czołgi premkowe szybciej się naprawiają od standardowych czołgów. Dobra, M46, bronimy tego dostępu do B. Niestety rykoszet. A i z drugi wyjaśnił sytuację. No i elegancko, dobra. Plan jest taki, że jadę tutaj na te czołgi, zadymiam się, żeby od tej strony nie dostać, używam dymu i jadę na te tutaj dwa czołgi. Chyba został jeden tylko, jedziemy na niego. No dobra, T26E1 to też trzeba na niego uważać, bo tygryska na strzała bierze, natomiast jego czasami jest ciężko, ciężko przebić. Troszkę zabawy, trochę czajenia się, gracz Piwonia, jakiś polski nick. O, wyjeżdża, wyjeżdża. Dobra, nie, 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 nie. I lufka. A i dostał w lufę. No i dobra. No jak dostał w lufę, to praktycznie nie powinno być problemu, żeby go zniszczyć. Nie wiem, jak on tutaj dostał, ale dostał. Czołg zniszczony, gąska uszkodzona u mnie. Zadymiam się, żeby z tyłu buły nie dostać, gdyby coś nadjeżdżało, żeby jakąkolwiek osłonę mieć. O, jest ten też gracz, tym isem drugim. Jaka sytuacja na mapie? O, proszę, dynamiczna, tracimy C. Dwa czołgi na C. Jestem przy B. Jaki plan działania? No, plan działania jest taki, przejeżdżamy przez tą przecinkę tutaj. Niektórzy ciekawie nazywają tą przecinkę. Jedziemy przez tą przecinkę, żeby odzyskać C. No i jedziemy. Sytuacja na mapie zmieniła się. Mamy jeden punkt tylko B. Przeciwnicy przejęli C i A, gdzie na A widać, że nasi coś próbują, ale nie ma szans, więc spróbujemy zrobić coś z punktem C. O, dostałem strzała, palę się. Kiepskawo, jak się palę, to będę się gasił. No, dostałem od tygryska tutaj z tyłu, nie mam bicia na niego, więc naprawiam się. Sytuacja nieciekawa się robi. C mają przejęte, A mają przejęte. My próbujemy odbić to C. Na C jeszcze dwa czołgi. Na górce tutaj kampi czołg, który ma bicie na C.
No, była dobra bitwa i tu już się robi niebezpiecznie, można tą bitwę przegrać. Ale oczywiście nie poddajemy się, gramy do końca. Tutaj akurat grałem sam.
Szykuje zmasowany ostrzał naszego
Nikt z mojego dywizjonu ze mną nie grał. Także bitwa z mojej strony solo. Dobra, jadę na to C. To C wydaje się być już wyczyszczone. Jeden czołg tam został. I z drugi. Nie mam na niego bicia, skała przeszkadza. Ale ładnie tu Gaijin tą skałę postawił, żeby nie mieć bicia bezpośredniego na C. Pamiętam swego czasu na tej mapie tej skały tutaj nie było. Można ładnie było z tego miejsca mieć podgląd na B i czyścić to C, znaczy się czyścić C. Dobra, jadę, bo to C trzeba przejąć, bo bitwa jest no, zagrożona. Wygranie bitwy jest zagrożone. Niby go można trafić, ale o, słyszę bombki jakieś lecą. Tu próbowałem strzelać, ale niestety nic nie weszło. Jakieś bombki coś gdzieś słyszę. Próbuję się zadymić przed tym czołgiem tutaj, żeby mnie nie zdjął ten czołg tutaj. Zniknął z mapy, może ktoś już go zdjął. Ale chyba nie, bo by się pojawiła czaszka. Jak sytuacja jest? No, sytuacja jest dramatyczna. Nie mamy C, jest szansa na odbicie tego C. Teraz akurat samolotem lecę. No to oczywiście zadanie priorytetowe. Zniszczyć jak najwięcej celów i odzyskać panowanie na punktach C i B. Dwa bombki lecą. Na B czołgi, więc polecą bombki na B. Tu się zadymiłem. Sprawdzam mapę. C czyste jest. Zostawiam C. Ten czołg jeszcze jest kampi na górce. Uciekam z C i jadę na B. C tracą. Ile się da, jadę na B. Odzyskać panowanie nad B. No i tu to zadanie do wykonania na B. Tu wydawało mi się, że gdzieś czołg bokiem pojechał. Jak czołgi są blisko, to znikają z minimapy, więc postanowiłem się cofnąć i wyjechać mu naprzeciw, gdyby ten czołg tutaj był.
Ale niestety i słyszę, że lecą bombki, lecą bombki, trzeba uciekać od bombek. Proszę bardzo, jakie dwie ładne bombeczki. Jadę do tyłu, już nie mam wyboru. Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, nic mi nie jest, jadę dalej. No i zadanie B. Odzyskać panowanie nad B. Przeciwnicy mają dwa punkty, B i A, natomiast my odzyskaliśmy C, no i jest robota do zrobienia przy B. Gramy do końca. Też tu są gracze z mojej strony, widzę też wiedzą, o co chodzi, chcą odzyskać B. Na B3 czołgi. No tu próbowałem ratować tego ISA drugiego, ale niestety nie miałem bicia na tego M46 Tigera z prawej strony, ale dobra, czekam na przeładowanie, jadę, nie kampię. I dobra, nie ma Tigera amerykańskiego. Strzelają do mnie czołgi. Pasek nam tu ucieka, dwóch punktów nie mamy, mamy tylko C. Robię wszystko, żeby wygrać tą bitwę. Dobra, czołg zniszczony, jeszcze jeden zniszczony. Punkt czysty, jedziemy na punkt. Jedziemy przejmować B. By tą bitwę wygrać ostatecznie. Jesteśmy na B. I dekapujemy B i przejmujemy B. Tutaj jeszcze była próba niejakiego precla, żeby nas tutaj dziabnąć na tym punkcie. Zrzucał tu na Ferdka i na nas na B. Ale udało się uciec przed tymi bombkami. Wjeżdżam z powrotem na B. Robimy, żeby bitwę wygrać. Pasek nam spada. Mamy 528 punktów, oni 2068. Taka jest różnica. Przejmujemy B, B mamy. No i mamy przewagę, tak? Jak nam zaczną maszyny wybijać, to jeszcze to przegramy. 6 maszyn by musieli nam zniszczyć. Ja zadymiam, żeby gdzieś z boku nie dostać. Zadymiam to wszystko i jadę gdzieś się ustawić, żeby przeczekać i ewentualnie bronić B.
Dowódca nieprzytomny.
Straciliśmy czołg, pasek spada bardzo szybko. O proszę, czekałem tutaj, żeby coś ewentualnie podjechało na B. Zadymione jest, patrzę na minimapę, pelotki, nic nie jedzie, a może jadą, ale już za późno jest. I koniec. I po bitwie. Bitwa się skończyła, wygrana. Ciężko było, takie bitwy są najfajniejsze. No i cóż, bitwa się skończyła, jedna z wielu. Na ten czas będzie to wszystko już w tym materiale. Dziękuję za oglądanie. Wszystkich graczy, którzy są zainteresowani dołączeniem do naszego dywizjonu K0SA, serdecznie zapraszam. Jesteśmy, gramy i kosimy. Takie jest nasze motto dywizjonu. To wszystko. Cześć!